Bartosz Węglarczyk, Onet i Marcin Wrona, Fakty T V N. Korespondenci.
Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Korespondenci. Dzisiaj na żywo, naprawdę jesteśmy na żywo. Będziemy razem z Państwem przeżywać to, co dzisiaj się przez cały dzień i wczoraj oczywiście też działo w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych. Jest ze mną Marcin Wrona. Mam nadzieję, że go wreszcie zobaczę. Cześć Marcinie. Marcin, T V N-u nie stać na hotel i umieszcza swoich dziennikarzy w samochodach.
Hej!
Dzień dobry, Marcinie.
Ja w tym samochodzie śpię, ja w tym samochodzie jem, ja w tym samochodzie pracuję. Nie, ale tak serio. E, witam cię Bartku, witam państwa. Ten samochód znajduje się na wysepce maleńkiej pomiędzy dwoma mostkami. Z tej strony jest West Palm Beach, z tej strony jest Palm Beach i jakieś sto pięćdziesiąt metrów ode mnie jest Mar-a-Lago. Mar-a-Lago, czyli rezydencja Donalda Trumpa, z której to wczoraj jechał w kawalkadzie pojazdów rządowych, Secret Service, wszelkich innych do centrum konferencyjnego, które z kolei jest o tam. Ja je widzę, państwo go nie widzą. Nie będę wykonywał jakichś ruchów laptopem. Jechał, aby wygłosić przemówienie, no, w którym, w którym mówił o tym, że, że wygrał. Jestem w samochodzie, dlatego że przede mną jest relacja T V N dwadzieścia cztery, T V N dwadzieścia cztery, a policja już zamknęła wjazd na ten parking. Jakbym wyjechał, bym nie wrócił. W związku z tym e, zacytuję Kamalę Harris, powiem: we're not going back. Not going back.
Rozumiem, doskonale to rozumiem. W takim razie zanim tam prezydent elekt przejedzie obok ciebie, żebyś mógł go złapać, zatrzymać i żeby udzielił ci wywiadu, to porozmawiajmy, poroz, porozmawiajmy sekundę o tym, co się wczoraj wydarzyło w Stanach.
Długiego.
Ja postawię tezę, teraz powiedz mi, czy z tą tezą się zgadzasz, czy nie i dlaczego się zgadzasz. A teza jest następująca.
Gotów.
Trump udowodnił wczoraj, że nie jest wyjątkiem w polityce amerykańskiej, tylko jest nową normą i tak teraz, od teraz będzie polityka amerykańska wyglądać. Za cztery lata, kiedy odejdzie, czy to będzie, czy to będzie J D Vance, czy ktokolwiek inny ze strony republikanów, to dalej będzie ktoś taki, kto będzie przynajmniej próbował naśladować Donalda Trumpa i demokraci nie będą mieli wyboru i też będą szukać takich ludzi i w związku z tym będziemy mieli od teraz już przez najbliższe kampanię do czynienia z taką właśnie skrajnością jak Donald Trump. Mogą się różnić poglądami, ale jeśli chodzi o sposób prowadzenia polityki, o sposób wyrażania się, o, o tą retorykę, to właśnie będą tacy, takie Donaldy Trumpy następne.
A ja ci, Bartek, powiem tak, a faktycznie to, że Donald Trump wygrywa, pokazuje, że mamy do czynienia z nową normą. I podkreślam słowo norma. Donald Trump wygrał nie tylko w kolegium elektorskim, Donald Trump wygrał również w głosowaniu powszechnym. Podkreślmy to raz jeszcze. W Stanach Zjednoczonych nie ma wyborów bezpośrednich. Każdy stan głosuje osobno na elektorów, później ci elektorzy głosują na prezydenta. Ale gdyby w Stanach Zjednoczonych odbywały się wybory bezpośrednie, to Trump też by wygrał. Co to pokazuje? To pokazuje, że Trump nie jest już, Bartku, ekstremą, ekstremizmem. Nie. Ponieważ to jest nowa norma, to to jest a, nowy dzień poprzedni w amerykańskiej polityce. Tak wygląda Partia Republikańska. Partia Republikańska Mitta Romneya, Johna McCaina nie istnieje, nie ma jej. Czy też nawet George'a Busha. Ta Partia Republikańska nie istnieje. Partia Republikańska dzisiaj to jest MAGA. Gdy przygotowywałem się do relacji do T V N dwadzieścia cztery bis dzisiaj, podszedł do mnie mieszkaniec West Palm Beach i powiedział: MAGA morning, sir, MAGA morning. W ten sposób <laughs> witają się zwolennicy Donalda Trumpa. Bartku, my mówimy o Donaldzie Trumpie, ale popatrzmy szerzej. Ten ruch MAGA przejmuje amerykański Senat. On teraz będzie w rękach tych nowych republikanów. Prawdopodobnie ten ruch MAGA utrzyma również Izbę Reprezentantów. I co więcej, konserwatyści, a wśród nich jest troje sędziów nominowanych przez Donalda Trumpa, mają kontrolę nad Sądem Najwyższym. Po co ja to wszystko mówię? No dlatego, że od dwudziestego stycznia, czyli od inauguracji prezydenckiej i od początku pracy nowego kongresu, Donald Trump będzie miał wszystko. Będzie mógł zrobić to, na co będzie miał ochotę i nikt nie będzie miał żadnej siły, żeby, żeby go powstrzymać, bo wszystkie ośrodki władzy w Stanach Zjednoczonych będą w rękach republikanów, a republikanie dzisiaj to Donald Trump.
I nie tylko republikanie, ale w ogóle Ameryka dzisiaj ma twarz Donalda Trumpa. No, nie da się zaprzeczyć, że większość Amerykanów, a ta wygrana Trumpa też, żeby nie było żadnej wątpliwości, to nie jest to, co, o czym myśmy myśleli, że się wydarzy, że ktokolwiek wygra, czy Kamala Harris, czy Donald Trump, to będzie to niewielka różnica. On zmiótł po prostu te wybory. Tak jak wspomniałeś, wygrał w tym głosowaniu powszechnym, co jest tylko takim stemplem dodatkowym położonym jeszcze na samej górze, że, że to zwycięstwo jest naprawdę totalne i całkowite. Tak jak wspomniałeś, republikanie odzyskali kontrolę w Senacie i nie będą nawet potrzebowali wiceprezydenta do, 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 do przegłosowywania spraw na swoją stronę, bo mają wystarczająco wiele głosów, żeby J D Vance się nawet nie musiał fatygować do, do Senatu, żeby tam oddawać głos.
I po prostu dowiedzieliśmy się wczoraj, że Donald Trump ze z całym swoim bagażem, z całym tym, że użyję tego słowa, syfem, który się za nim ciągnie, to jest dzisiejsza Ameryka. Tak wygląda dzisiaj Ameryka. I powiedz mi, jak pytasz, jak rozmawiasz z Amerykanami, którzy nie głosowali na Trumpa, czy oni, czy oni się zgadzają z tym, że to jest, że tak, taka, tak Ameryka dzisiaj wygląda, taka jest, takie poglądy wyraża? Wiesz, zaraz, przejdziemy zaraz do, do rozmowy na temat tego, w jaki sposób Trump wygrał te wybory, jak zmiótł Kamalę Harris w tych wyborach. To też chciałem się zapytać, co sądzisz na temat sondaży oczywiście, dlaczego te sondaże były tak, tak fałszywe się okazały, ale, ale to za chwilę może.
Dobra.
Pytanie pierwsze jest takie, czy, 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 czy ludzie, z którymi rozmawiasz, którzy głosowali na Kamalę Harris, zgadzają się, że to jest dzisiaj Ameryka, że Donald Trump jest dzisiaj Ameryką?
Przypomnę Tobie i Państwu materiał znakomity zresztą Kasi Kolendy-Zaleskiej w Faktach w T V N, w którym pokazała rozbitą, też podzieloną na pół rodzinę. I koło siebie siedziała matka i płacząca córka matki, matka głosująca na Trumpa, córka głosująca na Kamalę Harris i mówiła: ja nie rozumiem, mamo, jak ty możesz głosować na tego człowieka. I to jest jeden obrazek. Mówię o tym obrazku, dlatego że takie podzielone rodziny to nie jest nic wyjątkowego teraz w Stanach Zjednoczonych i to też nie jest nic wyjątkowego w Polsce. Rozmawiałem z panią, która przyszła na spotkanie z Byronem Donaldsem między innymi i też Peterem Navarro, którzy autobusem Donalda Trumpa przemierzali Pensylwanię i miała założoną koszulkę Polish Americans for Trump, czyli Polonia dla Trumpa. Mówiła mi, że to jej brat robi te koszulki dla całej rodziny, też je pozamawiał dla całej rodziny. Ja mówię, co i cała rodzina nosi je z dumą? Ona mówi, nie, mamy gdzie tutaj. <laughs> I to jest kolejny na temat. Podzielę się teraz taką trochę prywatną historią. Otóż rozmawiałem z bliską przyjaciółką mojej partnerki, dlatego, żeby ją trochę uspokoić, ponieważ ona przed wyborami przez dziesięć dni, dwa tygodnie po prostu nie była w stanie spać w nocy. Tak się bała tego, że wygra Donald Trump, bo ona jest zwolenniczką Kamali Harris. I ona się nie godzi na to, że retoryka Donalda Trumpa to jest nowa norma w amerykańskiej polityce. Ona się na to nie chce godzić. Ona mówi, że to nie jest Ameryka, do której przyjechała z Polski parędziesiąt lat temu. Ale też pamiętajmy, Bartku, o tym, że to Joe Biden powiedział, że zwolennicy Trumpa to są śmieci, że to Hillary Clinton powiedziała, że zwolennicy Donalda Trumpa są godni pożałowania. A to jest inna trochę retoryka o innej temperaturze, ale to również jest obraźliwe.
O, z pewnością. Ja zapraszam Państwa na czat na YouTubie. Jeżeli wejdziecie Państwo na naszą transmisję na YouTubie, to na czacie można z nami porozmawiać, zadać pytania. Spróbujemy przynajmniej na niektóre z nich odpowiedzieć. Pan Aleksander pyta, to jednak obaj się myliliście. Nie mam takiego wrażenia, panie Aleksandrze, myśmy obaj wyraźnie mówili, że nie wiemy, kto wygra i że te wybory, że te sondaże były zbyt blisko, żeby powiedzieć, kto wygrał. Myślę, że ani my, ani nikt na świecie nie słyszałem, żeby powiedział, że Donald Trump nie tylko wygra, ale wygra tak zdecydowanie. I teraz a propos tego zwycięstwa. Ja mam takie przekonanie, że Donaldowi Trumpowi wbrew całej, całemu swojemu życiorysowi, temu wszystkiemu, co on w życiu osiągnął dzięki swojemu ojcu, dzięki temu, skąd pochodzi, z jakiej rodziny pochodzi, udało mu się sprzedać ten wizerunek kandydata antyestablishmentowego. I najpierw rozbił establishment w partii republikańskiej, to na początek zrobił, a potem rozbił establishment w ogóle generalnie amerykański, czy to w partii demokratycznej, czy w ogóle establishment cały. I że bardzo wiele osób, które głosowało na Donalda Trumpa, głosowało w proteście przeciwko temu, jak jest zarządzana Ameryka dzisiaj. Było im wszystko jedno. Gdyby Trump startował jako kandydat demokratyczny, to tak samo by wygrał te wybory. I jestem ciekawy, czy się zgadzasz z tym, że tak naprawdę na koniec to, to nie miało znaczenia. On tak naprawdę wygrał jako kandydat niezależny. No tak się złożyło, że będzie republikaninem, ale w sumie to nie ma żadnego znaczenia. On wygrał jako kandydat, który rozbił wszyscy, całą strukturę władzy w Stanach Zjednoczonych i wyborcy go wybrali po to, żeby on to wszystko od nowa ułożył.
Słuchaj, zgadzam się z tobą i mam na to twarde dane. Otóż Donald Trump wygrał w zasadzie we wszystkich, we wszystkich, chyba we wszystkich, musiałbym to sprawdzić. Przepraszam, niektóre dane mi ulatują z głowy, ale chyba wygrał we wszystkich tych wahających się stanów. Na pewno wygrał Karolinę Północną i wbił mi się głęboko w pamięć sondaż exit poll przeprowadzany wśród osób głosujących w Karolinie Północnej wczoraj. siedemdziesiąt procent powiedziało, sytuacja w kraju zmierza w złą stronę. Czyli wotum nieufności dla Joe Bidena, wotum nieufności de facto dla demokratów, którzy e, e, mieli Senat, którzy mieli Biały Dom. To jest raz. E, czyli, czyli Donald Trump rozwala to wszystko. Tak, siedemdziesiąt procent wyborców w jednym ze stanów mówi, no, podoba nam się to, gdzie zmierza kraj, tak? No to głosują na inną opcję. W tym wypadku na Donalda Trumpa. Jeszcze sondaże. E, e, Mówiłem to wielokrotnie.
że Donald Trump jest niedoszacowywany. No, podawano dane mówiące o tym, że nie zdarza się niedoszacowanie trzy razy z rzędu, bo to była trzecia kampania Donalda Trumpa. Nie. Ludzie ciągle, gdy pytano ich, na kogo będziecie głosować, mieli opór z przyznaniem, że będą głosować na Donalda Trumpa. Ale ja jeździłem po Ameryce i to głównie po Ameryce małomiasteczkowej. Mówiliśmy o tym w pewnym momencie, jak to z moją partnerką przemierzałem na rowerze dalekie przedmieścia Filadelfii i widziałem im dalej od Filadelfii więcej znaków popierających Trumpa. Potem pojechałem do małomiasteczkowej Virginii. Dokładnie to samo. Jeździłem po Ameryce i, i widziałem to, że ta fala pro-Trumpowa rośnie, że, że to już jest w zasadzie w całości ta Ameryka małomiasteczkowa, farmerska, rolnicza. Ona jest prawie że w całości za Donaldem Trumpem. I wydaje mi się, że w jednym z sondaży, ty mnie, ty mnie Bartku pytałeś, kto moim zdaniem wygra i ja mówiłem, że czuję, że Trump. E, e, mówiłem to moim znajomym, a gdy, gdy pytali mnie, Marcin, kto wygra? Mówiłem Trump. Czuję to, że Trump. Aczkolwiek, tu masz absolutną rację, nie podejrzewałem, że to będzie aż takie zwycięstwo. Przewidywałem, że będziemy czekali na wynik wyborów przez dobre kilka dni, aż będą przeliczone wszystkie głosy, aż będą otwierane koperty, bo przecież tutaj też jest głosowanie korespondencyjne jako jedna z opcji do wyboru. Nie, to wszystko nie było potrzebne. On wygrał z takim zapasem, że absolutnie żadne dodatkowe przeliczania, sprawdzania nie były potrzebne.
Chociaż oczywiście gdyby przegrał, to wtedy byśmy te wszystkie przeliczania mieli, bo wiemy o tym, że Trump był gotowy do tego, żeby zakwestionować każdy pojedynczy głos, gdyby trzeba było.
Oczywiście.
<clears throat> Te, dla mnie dosyć, znaczy no dosyć, no bardzo niesamowite jest to, że Trump jednak wygrał w prawie wszystkich grupach społecznych, a przynajmniej zwiększył bardzo swój stan posiadania w tych grupach. Może nie wygrał wszędzie, ale na pewno zwiększył stan posiadania. I wspomniałeś o, o, o tych wahających się stanach, o tych kluczowych stanach, w których się te wybory zdecydowały. Jednym z nich było Michigan i Trump wygrał w Michigan, chociaż wszystkie sondaże dawały tam wygraną Kamali Harris. I wiele wskazuje na to, że w Michigan bardzo dużą częścią zwycięstwa Harris były głosy Amerykanów arabskiego pochodzenia, którzy głos, oczywiście głosowali przeciwko Kamali Harris jako wiceprezydentu Joe Bidena i przeciwko polityce Joe Bidena w sprawie wojny w Gazie. To jest dla mnie też ciekawy, ciekawy przykład, bo oni głosowali przeciwko Kamali Harris i Joe Bidenowi i ich wsparciu dla Izraela w wojnie o Gazę i wybrali Donalda Trumpa, który był najbardziej proizraelskim prezydentem w historii Stanów Zjednoczonych i nadal będzie. Będzie nadal będzie najbardziej proizraelskim prezydentem w historii Stanów Zjednoczonych. Przypomnę, że jedną z rzeczy, którą Trump zrobił, to jest uznał oficjalnie Jerozolimę za stolicę Izraela, czego przed nim nie zrobił żaden inny kraj, a on przeniósł ambasadę amerykańską do Jerozolimy. Więc trochę się zastanawiam, czy, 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 czy to była ignorancja tych wyborców, czy, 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 ten, czy te pro, protestowali po to, żeby protestować, wiesz, bo jednak protestować przeciwko proizraelskiej polityce po to, żeby wybrać dużo bardziej proizraelskiego polityka, to jest jednak dosyć zabawne.